Uwielbiasz rysować i marzysz o fajnych prezentach? Więc na pewno spodoba ci się to wideo. Usiądź wygodnie, bo zaczynamy właśnie teraz. Uwielbiam rozmawiać przez telefon. Ale czas kończyć. To jest wasza nagroda. iPhone? Nie do wiary. Przyniosłam ze sobą jabłko. Na pewno mi się teraz przyda. Logo już mam. Muszę je tylko jakoś umieścić na telefonie. Trzeba się spieszyć. Bella mnie wyprzedza. Głupie ołówki. Cały czas się łamią. Mary nie radzi sobie zbyt dobrze, chociaż i mój rysunek nie wygląda najlepiej. Wymyśliłam. Potrzebuję natychmiastowej pomocy. Halo? Przyjeżdżaj. Do kogo ona dzwoni? Zaraz zobaczycie. Zak, narysuj mi taki iPhone.
Okay.
Okej. Gotowe.
What?
To wygląda genialnie. Jesteś najlepszym artystą w historii. Czas przyjrzeć się waszym rysunkom.
What?
Jesteśmy gotowe.
Please.
Bella, psujesz mi humor. Mary, ty też.
No.
Wendy, to jest najlepsza rzecz, jaką dzisiaj widziałem. Ten iPhone należy do ciebie. Jest taki piękny. Przepraszam, ale on należy do mnie. A kto to niby jest? To już nie ma znaczenia. Popit tak odstresowuje. Ja też chętnie się nim pobawię. On jest mój, a dla was mam trochę kosmetyków do makijażu. To też jest całkiem fajne. Więc do dzieła. Potrzebuję kilku farb naraz. Zaczynamy. Za chwilę wykonam prawdziwą symfonię kolorów. Muszę przyspieszyć, żeby dogonić Mary, ale włosy mi ciągle przeszkadzają. Muszę je zapleść w warkocza. Nie przeszkadzaj sobie, Bella.
Akurat muszę pożyczyć od ciebie kilka pędzli. I niby czym ja mam malować? Nie zniechęcisz mnie, Mary. Mam coś lepszego niż pędzle. Wychodzi świetnie. Wiem, czym zamienić farby. Cienie do powiek są świetną alternatywą. Uważam, że to głupi pomysł. Wendy, starłaś cały swój makijaż.
What? Oh no!
To straszne. Co mam teraz zrobić? Pokażcie swoje rysunki. Czas minął. Tylko nie patrzcie na mnie. Dobra, jak chcesz. Zwłaszcza, że nie wyszło to najlepiej. Praca Mary jest też nie najlepsza. Ale za to Bella triumfuje. Gratulacje! Kosmetyki są twoje. To niesprawiedliwe. Pogódź się z tym, Mary. Tylko ja będę tutaj prawdziwą pięknością. Według mnie wyglądasz bardziej jak klaun. Witajcie, ziemianie! Przybyłem do was z kosmosu i przyniosłem wam ogromnego kosmicznego lizaka. On jest taki piękny! Walczcie o niego! Zaczynajcie! Jestem gotowa. Nie sądzę, żeby zwykły pędzel się tu sprawdził. Potrzebny jest teleskop. Rozgwieżdżone niebo wygląda wspaniale. Co to niby jest? Mary, przestraszyłaś mnie! Przepraszam. Będę musiała rysować bez teleskopu. Postaram się powtórzyć to, co zobaczyłam. Najważniejsze, żebym nie zapomniała o gwiazdach. Twój rysunek wygląda bardziej jak czarna dziura. Pokażę ci, jak stworzyć arcydzieło. Zacznę od narysowania idealnego koła. To chipsy. Nie miałabym nic przeciwko, żeby je zjeść. Łap, Wendy. Pa, pa.
Trzymaj, tylko mnie nie ugryź. Ona jest taka zabawna. Dla jedzenia jest gotowa na wszystko. Kończymy.
What?
Wendy, a co to za bazgroły?
No.
Rysunek Mary też mi się nie podoba. Bella, wiedziałem, że dasz radę. Marzyłam o tym lizaku. Ja też mam szansę go spróbować. I gdzie jest nasza nagroda? Już tu jest. Maszyna z gumami do żucia. Ekstra! Wiedziałam, że wam się spodoba. Rysujcie. Suzy, spójrz. Tam leci ptak. Uwierzyła. Potrzebowałem tylko jej kolorowych kredek. Oszukałeś mnie, Zak. Nie szkodzi. Wiem, jak dodać kolorów do mojego rysunku. Ostrożniej! Wow, to sprytne posunięcie. Sam mnie do tego popchnąłeś. Pora wyeliminować konkurencję. Zakowi będzie trudno narysować cokolwiek na mydlanym papierze. Nadszedł czas, żebym skoncentrował się na pracy. Dlaczego żadna kredka nie rysuje?
Oh.
Nie udaje się? Wypróbuję je wszystkie naraz. To jakaś porażka. Stop. Nie mam się czym chwalić. Praca Emmy jest całkiem dobra. Zak, a ty niemile mnie zaskoczyłeś. Suzy, twój rysunek jest wspaniały. Dziękuję. Maszyna jest twoja. Ale ja nie mam żadnych monet. Dobra, spróbuję wyjąć gumę gołymi rękami. Ups, chyba trochę przesadziłam. Nowe tenisówki. Wszyscy o takich marzą. Z chęcią sama je wypróbuję. Super! Wystarczy tego klaskania. Czas wziąć się do pracy. Mam świetny pomysł. Przeniosę moje tenisówki na papier.
Fu, co to za smród? Potrzebuję natychmiast maski przeciwgazowej.
Aha.
Od razu lepiej. Tu jest za mało powietrza. Tlen na pewno się przyda. Nie pomogło. Chyba trochę odpocznę. Jesteśmy gotowi. To takie słodkie, Suzy. Zak, przepraszam, ale to nie to, co trzeba. A gdzie jest Emma? W każdym razie zwycięzcę już znamy. Suzy. Tenisówki są twoje. Czas je założyć. Ojej, znowu ten smród. A mnie on jakoś nie przeszkadza. Jestem pewna, że spodoba się wam ten zachwycający strój. Wow, jest przepiękny. Narysujcie go i będziecie mogli to przymierzyć. Nawet nie zamierzam próbować. I tak nie masz szans. Ta sukienka pasuje idealnie właśnie do mnie. Mam wątpliwości, a mój błyszczący rysunek pomoże to udowodnić. Jak ładnie! Trzeba tylko pozbyć się nadmiaru brokatu. Przez twój brokat chce mi się kichać. O nie! Rysunek wyszedł zupełnie przypadkowo. Czas! Suzy, przegrałaś tę rundę. Przykro mi. Zak, widzę, że naprawdę się postarałeś. A Emma nie dokończyła swojej pracy. No cóż, gratulacje, Zak. Zak? Nie do wiary. Ale ja nie chciałem. Przymierz, spodoba ci się. Jaki wstyd! Nie patrzcie na mnie! Nie wstydź się, wyglądasz genialnie. Jak widać, nagrody nie zawsze są udane, czego nie można powiedzieć o zabawnych dublach.